Skoro Donald Tusk wystąpił w Szansie na sukces, mając parcie na szkło w drodze na polityka, no takiego jakim jest, <clears throat> wszyscy wiemy, słabo słuchającego e, głosu e, ludzi, mm, to ja też zaśpiewam. Partia PiS jest najlepsza na świecie. Wszystkim rozdajemy, o tym dobrze wiecie. Wszystkim ludziom dużo dajemy, a sami się tylko bogaciejemy. My miliardy sobie do kieszeni pchamy, a wam pięćset złotych obsrane damy. I podwyżki razy tysiąc razy sto tysięcy też. Także pięćset złotych równe jest tyle, co nieżyjący pies. A więc koszt pogrzebu, który zakopać trzeba go, by dalej jakoś sobie to życie fajne szło. Partia PiS jest najlepsza na świecie. Jeśli o tym nie wiecie, to się dowiecie. Policja przyjdzie i wpierdoli wam. I tak długo tłukło będzie was, aż sami nie stwierdzicie, że PiS najlepszą partią jest na świecie. <laughs> Wszyscy o tym dobrze przecież wszyscy wiecie. Nigdy słońce nie świeciło tyle za Tuska, co za PiSu. No i że śniegu nie było, tylko zawsze zielona trawa. Stroje komunistyczne są strojami najgorszymi na świecie. Zniszczyli kraj, rozgrabili, skłócili, zadłużyli, bezrobocie, wszystko te, te pierdoły, co w T V P opowiadają, to są kłamstwa, ściemy, oszustwa i manipulacje, w ogóle tego nie słuchajcie. Żadnego V A T u nie uszczelnili, wszystko rozszczelnili, sami nakradli wszystkie afery innych, to były ich afery inspirowane za czasów Tuska. Wszystko co robili tylko po to, żeby kasę wziąć i pieniądze, a żeby nic nie budować. Budowa jest najmniej ważna. To pokazuje lotnisko w Radomiu, które jest siedem razy burzone, siedem razy budowane. Chodzi o to, żeby nie funkcjonowało, ale żeby kasa, kasa szła, czy w Ostrołęce dwa miliardy wydane po to, żeby zaraz zburzyć. Żeby kasa, kasa szła. Tylko o to chodzi, no. O nic więcej, kochani. Nic nie budują, tylko kradną. Tak jak naziści, tak jak komuniści, to jest dokładnie to samo kurestwo. Witamy w wolnej Polsce.